Ale, ale moi drodzy, to jest kolejny dzień i kolejny dzień, żeby sprawdzić więcej palionowiczan. Kto zarąbał zielone, widzowie? Nie ma zielonych, straciłem swoje zielone, a były to prawie cztery staki, bo miałem dwa staki jeszcze. Jeden stak dla Mili, jeszcze jeden stak był dla kogoś, ale teraz nie pamiętam, że właśnie jak ktoś miał tam biznes y, dostać za to. No i co? No i ktoś se zabrał. Tak po prostu. Nie wiem, nie wiem kto to może być, ale podejrzewamy. Wy podejrzewacie Jetlaka. Eee, no i co? No i Bobota, tak. Jetlag i Bobot jest podejrzanym, bo jak wiecie, ta, skrzy- ta książka, która zosta- była zostana, zostawiona, gdzie była kradzież zrobiona, no to jest, nie wiem, minka robota mam wrażenie, także no jest to podejrzane, musimy dzisiaj przysłać tak, Steve'a, bo Steve też dla mnie śmierdzi, bo to jest nowa osoba i, i nie, nie wiem co o niej sądzić, także nie znamy jej zbyt dobrze. Jest Szczypson. Kto, i chyba tyle z nowych, ale będziemy, musimy obgadać temat. O co to za tablica jest? Zielone, to są moje zielone? Nie no, jeden zielony. Gdzie się podziały wasze zielone? Podzielcie się tym. Co jednym zielonym? Ale to czemu wasze? Czy to mi, mi zostały zabrane? Dobra, mi się wydaje, że widzowie coś tutaj... Nie wiem, czy... Czemu te chaty są otwarte wszystkie, jakby tam ktoś mieszkał? Dobra, ty trzeba... Tego nie zabieram. To jest, to jest jakiś fake, widzowie. To, to jest podpucha. Jak to wezmę, to wybuchnie palionowo pewnie, nie? Ja tego nie robię. Przyjaciele, ale oczywiście widzicie, co mam na klacie. Palion Style. Zapraszam serdecznie do sklepu, widzowie. Kupujcie takie kozackie koszulki z nazwą Palion Style oraz różnie, różne są. Są bluzy, są koszulki, będą nowe rzeczy, nowe bryloki. Ale sprawdźcie sobie na stronie, co macie, bo nawet takie kozackie czapy możecie kupić z moim logiem wyhaftowanym. No i oczywiście wszystkie rzeczy są z naprawdę wysokiej jakości. Z ręką na sercu, widzowie. E, dobrze, o, widzę tam. O, yeti u Bzyka, co tam się dzieje? To jest jakiś, jakiś Armagedon się tam dzieje, czekajcie. Może chodźmy najpierw do nich. Jak...
To wszystko twoja wina! To przez ciebie!
Czemu wy się kłócicie?
Nie, to jest...
Spokój!
Zabrałeś to!
Nie, to twoja...
Cicho, ej, ej, cicho! Co jest? Czemu, yeti, czemu ty go
Niech
Posłuchaj mnie,
nabijesz?
on ci powie.
Palion.
Fajną masz koszulkę.
Dobra, ja, ja ci powiem, o co chodzi. Wstaję rano, wstaję rano, nie?
Dzięki.
Normalnie, tak jak zawsze i kurde, wiesz, co się stało?
No.
Nie mam moich pieniędzy, ponieważ widzę Yetiego, który chodzi pod moim domem.
Jak nie masz twoich pieniędzy?
Nie mam w ogóle
O!
Wy
zielonego!
Tej!
złodzieje walone! Który
Każdy
Co?
mi ukradł
stracił kasę?
To twoja wina?
zielone?
To twoja wina?
Ej, yeti...
Bzyku!
Czekaj, stop!
Bzyku mi zabrał!
Kto? Który? Który?
Uspokójmy się wszyscy, uspokójmy się wszyscy, chodźcie ze mną. Naprawdę każdy stracił teraz zielone, nikt nie ma pieniędzy?
Nie mam zielonego.
Tak!
Patrz, idzie kolejny!
E, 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 kto mi ukradł zielone?
Co?
Kto mi ukradł zielone?
Ej, panowie, spokojnie, bo ja, ja zostałem ukradziony wczoraj jako pierwszy i, i nikt z was nie ma.
A, czyli chciałeś sobie odrobić to, co ci skradli i
Nie, ani jednego.
No właśnie.
postanowiłeś od nas wszystkich
Ja...
O!
ukraść.
No nie mam! Nie!
Złodziej!
Oddawaj nasze zielone!
No.
Dobra, dobra, patrzcie, co jest napisane, to jest na sto procent bobot, nie? Tu jest bobot. Bobot! Czemu ukradłeś wszy- okradłeś wszystkich?
Ja nic nie okradłem, mi ktoś zabrał pieniądze i chciałem kupić sobie taką błyszczącą koszulkę.
Tu je też ukradziono?
No ukradli mi pieniądze, wszystkie moje mi zabrali.
To kto został do sprawdzenia?
Brzmi, jakby kłamał szczerze.
Palionka jest?
Nie wierzcie robotom, oni nie mają uczuć.
Właśnie, gdzie jest palionka? Jej nie widziałem pół roku.
Palionka i Steve i Milki zostały do sprawdzenia. Dobra, chodźcie, zobaczcie, bo jest pełna tablica.
Ale wczoraj mówiliśmy, że Milki jest podejrzana, no to patrzcie, no znowu się wszystko zgadza.
No jest.
Znowu ty... Nie ma jej, nie ma jej, tylko jej.
Bo te niemieckie ceny ze sklepu, no no.
Chyba że to Yeti ukradł i nie chce powiedzieć.
No. O, nigdy bym nie ukradł pieniędzy.
Gdzie się podzieły wasze zielone?
Mój zielony.
Patrzcie, znowu ta mina. <laughs> Szczypson, masz się podzielić.
To zabrał zielone.
Podziel się, Szczypson! To jest jedyny zielony.
Ej, na sześć, na sześć to podziel.
Ja nie widziałem żadnego zielonego.
<laughs> Simpson!
O nie, no dobra, to jest os- ostatnie, co nam pozostało.
Albo nie, trzeba coś kupić za te zielone.
Zostawmy to tu. To jest, to jest ręka, trzeba sprawdzić odciski palców, nie?
Ta, niech to tu niech to tu zostanie, żebyśmy pamiętali, jak to wyglądało, bo już pewnie swoich nigdy nie zobaczymy.
Czemu tu jest mina robota? Patrz, to też było na miejscu zdarzenia. Mina robota. Bobot, to jest tak podejrzane, no widzisz to?
Zabijcie mnie, to zobaczcie, że nic nie ma. No poważnie.
Co?
Dobra.
Palionobot to ukradł.
Gdzie jesteś, żeby cię zabić?
<laughs>
Ale przecież Palionobot nie żyje, co ty mówisz?
Dajesz, no! Nie boję się!
Ja nie wiem.
Serduszko mam.
Dobra, dobra, nie, nie bijmy się, panowie, bo to, to dochodzi do, do złego, tak? Musimy, musimy pogadać wszyscy. Na pewno, jak, jak myślicie, kto, kto z tej, z tej ekipy tutaj mógłby to zabrać?
Ja bym się zastanowił nad tym, kto na starym Palionowie kiedyś miał przezwisko wi- złodziej.
Kto miał tak, takie
Złodziej.
Co miał?
Deyv.
<laughs> Jak stoi nieruchomo.
Te, ale to było trzy lata temu w ogóle, o czym wy mówicie? To było trzy lata temu.
<laughs> No, ej, faktycznie Deyv był złodziejem, pamiętam.
To było trzy lata temu. Za debilny argument, to jest jak ja bym ciebie nazwał profesorem, człowieku, że ty to ukradłeś.
Eee, eee.
No, co to za argument w ogóle jest, wzięty z czapy? To na pewno był Marek.
Dobra, tu miejsce coś śmierdzi, naprawdę.
Czemu Marek?
Dobra, okej, czyli Szczypson mówi Deyv, musimy to zapisywać.
No nie, nie mówię, nie, to był taki żart.
Dobra, nie, spokojnie, Deyv, Deyv, jak myślisz, kto, kto mógł kraść z nas?
Ja nie mogę, obraza. Nie no, jak mam być cztery, to Yeti mi znowu wali, no bo powiem dlaczego. Powiem czemu.
No.
Też tak myślę.
Co ty mówisz?
Yeti, Yeti, słuchajcie,
Patrz, on się śmieje, jak gada. Też tak myślę.
Bo nigdy bym tego nie ukradł.
Yeti, słuchaj mnie, Yeti nigdy nie miał takiej zbroi.
Co?
No bądźmy szczerzy.
Patrz,
To prawda.
Skąd nagle miałeś pieniądze na
i skąd to masz, skąd masz te jabłka?
I skąd masz jabłka, koksy?
taką zbroję?
Skąd ty to masz?
Nie, nie interesujcie.
Dobra, to jest...
Aha.
Ej, dobra, to jest on.
Ja nie mogę. Co to ma być?
No.
Jestem najbogatszym graczem na tym serwerze, nic mi nie zrobicie.
Mówię.
No ty chyba sobie jaja ro...
Ała.
Ej, on to ukradł! Zabijamy go!
Nie!
Zabijamy go!
Widzicie go?
U, okradł nas!
Aha. Dzięki.
No. Gdzie są nasze zielone?
No moje itemy, no błagam.
Dobra, nie zabierajcie jego i temu, przeszukajmy tylko.
Ej, nie ma.
Są tu zielone, patrz, jest tu.
Są zielone! Yeti!
To.
Ej, panowie, chodźcie tu, szybko.
Nie, ej, czekaj.
Gdzie?
Panowie, Deyv, chodź tu, Deyv, Deyv.
Tu jest zielone.
Idę, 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 bo ja zginąłem. Poczekaj, sortuję itemy, bo mnie zabił bobot. Idę.
<laughs>
Przez,
To,
Co?
przez
niemożliwe, gdzie?
No bobot mnie
przypadek!
On ma zielone, stary, patrz!
zabił.
Tutaj.
Ej, ktoś mi to włożył do
Ja!
Ile?
kieszeni, przysięgam!
Ile? Ile?
Nie, ktoś to podłożył, ktoś to podłożył, zostaw
dwadzieścia, policz sobie.
Dobra,
Boże, Yeti,
to!
okej.
Yeti, tyle razy cię uczyliśmy czegoś.
Dobra, pierwsza, pierwsza rzecz, pierwsza rzecz. Czemu jako jedyny masz zielone?
No właśnie.
Oddajcie to! Ktoś mi to... Albo nie, nie oddawajcie to, ktoś mi podłożył.
Aha, podłożył!
Jak ktoś ci podłożył?
Mhm, tak.
Podłożył!
<laughs>
To jest niemożliwe.
Prosto do łapy, tak?
Nie, to jest Yeti.
Złodzieju!
Ty się tak, ty nie potrafisz udawać, nie?
Ale
Nie potrafisz kłamać.
No nie wierzę.
przysięgam, że ich nie ukradłem!
Nie wierzę, dobra.
Dobra, a kto ma te zielone teraz?
Idziemy po Steve'a.
Kto ma te zielone?
Ale złodziej, nie? Ja nie mogę.
No bzyku ma.
No nie, no oddałem ci wszystkie.
Tylko oddaj to, oddaj to.
Oddałem ci i Szczypsonowi, przysięgam, nie mamy jednego
No to jak...
Nie, ja nie mam.
zielonego.
Nie wiem,
No ja też nie mam.
Dobra, trzeba
panowie,
Oddawajcie te zielone.
znowu Marka zabić.
panowie, są same kłótnie i naprawdę Yeti, ty jesteś bezczelny, nie?
Jezus, naprawdę?
Że ty wszystkim ukradłeś zielone.
No nie ukradłem! Przysięgam, że ktoś mi to włożył do kieszeni. Mamy tu jakiegoś magika.
O Boże, to jest ciężka sprawa. Dobra, chodźmy po Steve'a. Gdzie jest Steve? W swojej chacie, chodźcie. Lecimy po niego.
Trzeba.
Trzeba.
Stevers. Siema, Stevers!
Trzeba.
Siema, Steve.
Hello, kto to mnie zawołał?
Ała, ale dostałem, co jest?
Oh my god. Siema, chłopaki. Siemanko,
Ty byłeś!
Sie,
co tam?
Ma!
siemanko, siemanko, Steve.
Ej, pokazać wam coś, bo właśnie...
Czy za... za... Co robisz?
Ej, nie rób tak. Bo miałem wam pokazać, bo akurat pojawiliście się yy, na moją rycerze, więc yy, patrzcie na to.
No. Co, pszczółki masz?
Widzicie, jest ul?
Ej!
I trzeba go spalić.
<laughs>
No co ty odwalasz?
Trzeba go spalić. Nienawidzę tych
Ej, dobra, wy
O
pszczół głupich,
jesteście, wy jesteście,
kurde!
trzeba muszę się wpierać.
nie. Nie, co to ma być? Dobra, Steve.
Zabite
Wow.
I
pszczółki,
Plus jeden, plus
nie ma
rodzina.
jeden, plus jeden.
ula, nie ma ula.
Walić pszczoły, tak.
Nie, nie,
Walić pszczoły.
Nie, wali ciosy.
nie, nie, nigdy w życiu.
Tak jest.
Nie mogę, nie mogę.
Co wy robicie?
Ej, tu jest wejście na dach, Steve. Dobra, idziemy na dach porozmawiać, chodźcie wszyscy.
To mi na dach zrobił, co to ma być?
Zapraszam. Steve, powiedz mi, czy masz jakieś zielone w swoim ekwipunku?
Oh my god, wrzucił mnie, bzyku.
To nie ja.
Steve. Steve.
Co to jest bzyku ty?
No ej, dej!
<laughs>
No co ty robisz?
Oh my god, nie, dobra.
Steve, powiedz mi, czy ma... Czy... <laughs> Steve...
<laughs>
Dobra, czy ma zielone? Ej, ma zielone, czy nie ma?
Nie. Ma!
Ja nie mam, nie mam zielone.
Ma! Ma!
Gdzie?
Zostaw to.
Gdzie?
No na końcu, tam na rogu, na lewo.
Gdzie na rogu?
No ty tego nie widzisz przed tobą!
Przed kim?
Oh my god, oddaj to.
No.
Gdzie?
Co ty mi zabrałeś zielone?
Jesteście debile, no i wziął to. Ja nie mogę,
Kto?
Kto to wziął?
Nie, nie widziałem tego.
ale wy jesteście ślepi.
Też nie
Czekaj,
Oddawaj to.
Tu
jeszcze raz.
widziałem.
leżało, tu, tu, tu leżało
Dobra, bo
Nie.
zielone.
za dużo kłótni,
Ze start.
Co?
panowie.
Jeszcze raz, Steve, oddaj, oddaj zielone,
Oddawaj to.
A.
albo zabierzemy je siłą.
Zabijcie z tego i zobaczycie.
Ła, no zginę! Wy macie...
Nie mam zielone.
<laughs>
Wy jesteście walnięci na łeb! Wy jesteście walnięci na łeb!
Ja, ja nie mogę.
Bzyku mam.
Panowie, bo tu się za, za, za duży harmider robi. Po pierwsze, chodźcie wszyscy, ustawmy się tutaj. Steve, nie idź do góry, nie idź do... Ej, faktycznie ma!
Zielone ma!
Nie, dobra, tu jest kolejny... Mamy dwóch podejrzanych.
No mam, ale...
siedemnaście!
Mamy dwóch podejrzanych.
Ale mało mam, no nie miałem tam dużo.
Dobra, mamy dwóch podejrzanych, nie podoba mi się to. Lecimy teraz do więzienia, chodźcie wszyscy.
Wow, szybko.
Ej, bo- ale wiecie...
Zapraszam.
Ja nie chcę do paki.
Ej, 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 ale muszę coś powiedzieć, muszę coś powiedzieć!
Zapraszam. Co?
Z, y, jak wtedy zginął Steve, wyleciało z niego sześćdziesiąt cztery zielone.
No dobra, no to...
Nieprawda.
No ale przed chwilą to powiedział, że dziewiętnaście no bobo, no to to
No, no.
Nie.
jest to prawda.
Ej, dobra.
siedemnaście mam, przecież no sprawdźcie.
Ej, dobra.
Ale wiecie, ale ja podniosłem sześćdziesiąt cztery od niego.
Ja nie mogę, ale wy mnie oszukujecie wszyscy.
Dobra, strasznie, nie wiem, Yeti, ty chcesz go wkopać.
Co to ma być, oh my god.
Ale jesteś
Też mi się tak wydaje.
Oh my god.
konfident. Wczoraj wkopałeś kolegę, a dzisiaj jeszcze takie te białko sprzedajesz, nie?
Nie, nie wytrzymam, nie, tu się to mnie zaczyna denerwować. Lecimy, lecimy
Nieźle.
A co że ty zrobił?
do więzienia, wszyscy. Macie wszyscy elitry?
No nie wierzę, no.
Go do więzienia, go do więzienia. Dave, musisz mi pomóc z nimi.
Ja nie lecę.
Jestem!
Jestem tu.
Trzeba, trzeba zamknąć Steve'a i Yetiego i
To co
Ale
zobaczyć ile
zrobić? Nie, nie,
chodźcie.
ich
ja nigdzie nie idę.
Gdzie wy jesteście, jak nie w
sprawdzić.
To wy chyba...
więzieniu? Aha, tam u góry? Nie, no gdzie wy
No.
Zapraszam serdecznie do więzienia.
jesteście?
Ja chyba, chyba
Tutaj od, odłóżcie
Aha.
was tutaj.
wszystkie przedmioty do skrzynek, Steve i, i Yeti.
Jezus.
No
Steve,
Ale ja nic nie
nie!
Steve i Yeti, odkładasz.
zrobiłem. Oh my god.
Wszystko, wszystko co masz. Nie będziemy cię zabijać.
Ale dlaczego wy
Dokładnie.
Steve, Steve,
chcecie mi to zrobić? Przecież to nie Yeti zrobił.
Patrz, dwadzieścia zielonego, dwadzieścia zielonego, patrz, widzisz to?
Steve, jest, jest, jest złodziejaszek na serwerze i nie mogę pozwolić na coś takiego i, i ten.
Oh my god.
Zaraz się złe, złe gorsze rzeczy staną.
Ale jak złodziej jasy, no przecież
Dobrze, obraziłeś sobie jego zielone. Gdzie są
Yeti!
wiadomo, że to, że to...
zielone od Steve'a?
A bzyku, a czemu bzyka nie przesypaliście?
Yeti, kill off odłóż. Wszystko, kill off też.
Nie mam kilofa, nie
Co?
Ej, a...
Ja jestem niewinny.
mam.
Dobra, teraz tak, klikacie sobie w łóżko, chodźcie, zapraszam serdecznie.
A kto ma zielone od Steve'a?
No właśnie.
Ej, macie jakieś, macie przyciski jakieś, czy tu nie ma żadnych przycisków? Dobra, trzeba ogarnąć.
Przecież tu jest mnóstwo przycisków, czy nie?
No nie ma.
No dobra, niepotrzebny jest przycisk. Dawaj tu.
Wbijaj.
Klikacie w łóżko.
Że ty...
Obydwoje. Yeti, wstań. Jetty, dobra.
Ty też, Steve.
Że ty dobrze, że jesteśmy razem.
To jest ma po prostu, to jest żałosne, co wy robicie.
O, co ty robisz?
To jest potrzebne. Dobra,
Jesteście
Nie mam
teraz tak.
żałośni.
przedmiotu.
Że ty...
Jak możecie mi to robić?
Dobra. Panowie, teraz tak.
Ale dlaczego wy mi też to robicie?
Uspokójcie się, uspokójcie się. Dam wam tu światło jakiekolwiek.
Nie.
Błagam, wypuść mnie!
Eee, jest... Jako jedyni mieliście zielone, jeszcze Yeti chyba go chciał go wkopać, jak myślicie? Mi się wydaje, że Yeti chciał wkopać Steve'a.
Czekaj, czekaj, mogę mu sprzedać? Patrz.
O
Zabijesz go?
Hej.
nie, nie rób tego, ty głupi sandwichu, ale...
Da się trafić przez to? I da się!
O!
Gdzie?
Co?
Nie, że ty
<laughs> Ale
Ej,
zemścimy się.
fajnie!
da się przez drzwi, patrz!
Że ty, koniec tego.
Jesteście nienormalni, co wy robicie? No nie zabrałem tego, przecież dobrze o tym wiecie.
Ej, da się... Dobra, nic nie widzę, nie przez to.
Ale nie rozumiem, dlaczego na bzyku jest na wodzie. Przecież on też powinien być zamknięty. Oh
Dobra.
Nie, jak to, jak to ja zamknięty?
my god. It's
Nie, bzyku nie
Zaraz,
impossible.
No właśnie,
miał, nie, nie.
za co?
Marek ukradł staka od Steve'a.
Ale bzyku nie miał, bzyku nie miał.
No właśnie.
Ale Marek ukradł staka od Steve'a.
Bzyku, wejdź
No,
Oh my god, no
tu.
o, o czym ty mówisz?
bzyku robię tego staka.
Bzyku, proszę tu wejść.
Dobra,
Dalej, dalej,
Nie, ale dlaczego co, profilaktycznie?
dobra, teraz tak. Te, nie, proszę o spokój, proszę o spokój.
słuchajcie, słuchajcie mnie.
Steve i Yeti, zostańcie tu, chodźcie panowie.
No wypuść!
Musimy, idziemy na boisko. Zaraz, na razie nie, chodźcie na boisko. Dobra,
Że nie, chodźmy na boisko.
Idealny moment na to, żeby zagrać w nogę.
panowie, musicie, musicie mi powiedzieć, yy, myślicie, czy to jest bardziej Yeti, czy, czy Steve?
O!
Stary, teraz to, wiesz, zaraz o tym zadecydujemy, ale słuchaj, jak Steve zginął, wypadło z niego zielone i do teraz ktoś ma te zielone z nas w ekwipunku i się nie chce przyznać, ja tego nie mam.
Ja mam, no ja mam, ja mam zielone.
Ten stak?
No ty złodzieju walony, no to dawaj to do skrzynki, co ty kurde, te,
To dlaczego się nie chcesz przyznać?
No dam, a do, do, do ale czekaj, no podniosę to czekaj, no teraz rozwiązujemy, kto to zarąbał.
King Palionowa. Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty tu
Ale nie rozumiem,
A
kurde kraniesz?
nie rozumiem, o co jest spina.
może to ty, Palionowy, ukradłeś wszystko?
No właśnie, ej, może to on powinien wejść do
Może to ty i każdego
No właśnie, no
więzienia.
oskarżasz teraz?
to jest spina właśnie, o to
Ej, nie, nie, nie.
Poważnie, nie?
jest spina, że wziąłeś zielone, no.
Jest, jak spina? A jest oto spina, kto zabrał wszystkie zielone, chyba z dziesięć staków. Oto jest
No
No a skoro
spina.
ale widać, to ma lepkie rączki, że jak
zabrałeś teraz, tak?
No właśnie.
wypada zielone z kieszeni, to od razu się schyla po nie.
Przecież to mi Yeti oddał i, i Steve.
Mhm.
Rzucili mi do ręki.
To czemu tego nie dajesz tam do
Ja też każdego
To podziel się.
skrzyneczki?
przesłuchiwał wczoraj.
Jakiej skrzyneczki? To zaraz wyląduje w banku po prostu Palionowa.
Jakim banku?
W jakim banku? Nie ma żadnego banku.
Podziel się z nami, podziel się, o, zielone.
No zielone, na razie trzeba rozwiązać, kto zarąbał zielone.
Podziel się, no!
No ty!
No na dany moment to ty.
Ja nie mogę, a po co wam, no macie, ja tego nie potrzebuję.
No właśnie.
Dobra, daj, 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 daj.
No.
O!
Mi jest, mi...
No każdy złodziej tak mówi.
No i co, i teraz jest, i
A się rzucili.
Nie!
złodziejem
No i git.
Nie, nie, my teraz to przetrzymujemy.
teraz jest Szczypson i Dave, no. No tak, tak, tak.
No i teraz jest spoko.
My teraz, trzy- my teraz po prostu...
Teraz wiemy na czas sprawy, że zielone jest bezpieczne.
Teraz... Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Dobra, ale panowie, powiedzcie mi, kto, kto, kogo bardziej posądzacie, czy Steve, czy Yeti?
No ja myślę, że...
Obydwaj to szemrane typy są.
No ja myślę...
Kurde.
No właśnie.
Albo się
Wiecie co?
Po jednych pieniądzach, po jednych pieniądzach.
dogadali, albo się obydwoje się dogadali.
O!
Słuchajcie, ja bym się nie zdziwił, jak to nie byłby żaden z nich.
O, ej!
<laughs>
<laughs>
Kocham ten głos, nie?
Jaki głos. No ale to co z nimi robimy? Nie wiem, czy zostawić ich w zamknięciu po prostu?
Nie, no może nie, bo nie mamy twardych dowodów. Ja bym się obraził, gdybyście mnie też tam zamknęli, a to nie byłbym ja.
Mamy twarde dowody, ma.
No ale Marek, ale ciebie zaraz też tam zamkniemy.
No mamy, no mieli w... Je... <laughs> Czekaj, ale ja...
Ale aha, no w sumie.
Oni jako jedyni mieli w swoim ekwipunku te zielone, tak?
Ale no nie całe zielone, tylko część zielonego.
No
No część, no dobra,
I to
dobra, ale no to
ale...
reszta jest schowana.
tak świadczy. Ale wiecie...
Ale patrz, Szczypson, Dave, ja, ty, Bobot, my mieliśmy zero, totalne.
No racja, racja, racja.
To dlaczego by im zostało te, te zielone w ekwipunku?
I też kłamstwo, bo powiedzieli, że nie mają żadnego, że go kradli, nie?
No jest to trochę podejrzane.
A tu nagle im wypada za kół.
Aha.
Czyli
Ej,
No właśnie.
kłamstwo.
Także no...
faktycznie Yeti do mnie podchodzi do domu i mówi, że nie ma
No i właśnie! No co to ma? A
No.
zielonego.
ma w ekwipunku zielone,
Dobra, nie,
No.
to co to
I
nie, masz
jest?
mówię, że kłamstwo, nie?
rację. Przejrzałem na oczy, twarde dowody.
Zostawiamy ich w więzieniu, tak? Oficjalnie zostawiamy ich w tym więzieniu.
Tak, tak.
Tak.
Dobra, jeszcze Milki została do przesłuchania. Czy...
Ją też można zamknąć.
<laughs>
Czemu?
Popieram.
Też można zamknąć. No dobra, jeszcze Milki trzeba przesłuchać, ale na razie oni są podejrzani. No ale to co? Musimy przeszukać ich chaty w takim razie. Trzeba, trzeba zrobić przeszukanie Palionowa.
Eee,
Przeszukamy ich
To
ale to
chaty.
jest dobry pomysł.
niemiłe.
Ty, ale...
I w ogóle ja bym...
No, no, no.
Ja bym przeszukał wszystkich chaty, tak na wszelki wypadek, tak profilaktycznie.
A, może od twojej zaczniemy, co?
No
No możemy
No, no
właśnie.
zacząć, proszę bardzo.
właśnie.
Ej, dobra, co jest? Czemu wy jesteście tak podejrzani na mnie?
Od twojej zaczniemy, dobra. Pan... Nie, co ty robisz? Co to?
Zostawcie mnie w spokoju, to nie byłem ja!
Zabijcie go, zabijcie go.
Nie,
Nie, trzeba, trzeba go...
Kogo?
proszę! Kucyku, bo nagrywam przecież odcinek.
Dobra, miałeś
Zostaw!
Zabijcie go.
rację, miałeś rację, dobra, wychodź, wychodź, Yeti, szybko, szybko.
Znam... Nie, zabijcie go!
Co? Marek mu pomaga?
Zabijcie go!
Bzyku mu pomógł.
Wygraj
Nie, przepraszam, ale to jest mój kolega, ja nie mogę.
Ty jesteś niepoważny, Bzyk, nie?
A, ale a, a co swoim bycie jest manem Paliona?
Yeti! No, <laughs> teraz jestem jesmanem Yetiego!
Nie mogę. Gdzie jest Yeti? Gdzie jest Yeti?
To nie działa.
<laughs> Jest.
Gdzie jest Yeti?
A co to jest?
Nie powiem wam! Przy skinach, przy skinach jest.
Ej, nie ma go.
Przy skinach?
No, się do mnie!
A ty, a ty jesteś chorągiewą!
No,
A ty jesteś
Ja nie mo...
niesamowity jesteś.
chorągiewą!
To jest podwójna chorągiewa.
Marek to jest taki debil.
Dobrze, dobra. Dobra, jest.
Walić was wszystkich!
<laughs> Dobra, Yeti.
Przepraszam.
Ale zapomnieliście o tym, że Steve wam też już uciekł!
To takie...
Ha!
Nie, Steve jest... Jak Steve tam się... Jak on jest tam zamknięty? Jak on to zrobił? Ty widzicie...
No wszedł do kotła.
No dobra, co jest grane? Co się dzieje?
<laughs>
Ej, jakim cudem on leży? Czekaj.
Ja nie wiem, czemu leżał.
Dobra, przestańcie grać w te swoje głupie gierki i otwierajcie to.
No, Zaproście nas w końcu, przecież to jest jakieś zdzierstwo, że ja tutaj mam leżeć, a ten bzyku sobie na wolności chodzi. Co to ma być?
Dobra. Dobra, co to jest, że...
Co pożałujecie?
Nie, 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 ale <laughs> okej, ale Steve, o, ja, jako jedyni mieliście zielone, musimy przysłać jeszcze yy, Milki i przeszukamy wasze domy, wtedy stwierdzimy, okej?
Fajne.
Ty, Maro, patrz to.
To jest nakaz.
No dobra, no ale ja mam zielony, bo nie wydałem, a jak wy wydaliście, no to to jest wasza wina, ja zielone oszczędzałem.
No. Nie wydaliśmy! Co ty robisz, Szczypson?
Dobra, i teraz
Bzyku.
Co się...
powiem wam tak.
Ej, co cię dupa swędzi, czy co?
Lekko, lekkie, lekkie mam, no.
<laughs>
Koniec tego.
Co jest grane?
Wszyscy zostajecie zamknięci w tym więzieniu do nierozwiązania sprawy.
Nie, ej, Deyv zostaje zabity! Deyv zostaje zabity, nie?
Za co?
Co wy robicie?
Za co?
Co wy robicie?
<laughs> Czołgam się.
Co się dzieje? No dobra, panowie, wy zostajecie tu. My musimy przeszukać wasze chaty. Widzowie, zostaje tak. Do przeszukania są ich domy oraz, ja nie wiem, wszystkich domy trzeba sprawdzić. To jest mega dużo czasu, także no nie, nie możemy pozwolić na kradzież w Palionowie. Trzymajcie się i bzyku policjant, bierz się do roboty.
Yo. Oh yeah.